Lato w pełni, wielu z Was decyduje się, żeby jeździć rowerami, dlatego postanowiłem wrócić do Travelbike i porozmawiać z Piotrkiem, jak zabezpieczyć swój rower.
Kiedy przyjrzycie się na różne grupy na Facebooku, okaże się, że bardzo dużo ludzi szuka tam swoich skradzionych rowerów i okazuje się, że tak, coraz więcej rowerów ginie i temat jest jak najbardziej aktualny, dlatego tym lepiej pamiętać o tym, jak dobrze zabezpieczyć swój rower, co nie jest wcale takie oczywiste, bo można kupić naprawdę złe zabezpieczenia i w ten sposób tylko pomagamy złodziejowi, żeby na ten rower ukraść. Często się zdarza, że w internecie czytamy takie komentarze, no nie dziwię się, że ktoś ukradł ci ten rower, bo zabezpieczyłeś go, czy zabezpieczyłaś go tak słabym zabezpieczeniem. Ogólna zasada jest taka, że zabezpieczenie powinno kosztować około 10% wartości roweru, czyli jeżeli macie rower za 10 tysięcy złotych, to zabezpieczenie powinno kosztować 1000 złotych, tak? Naprawdę są takie zabezpieczenia. Natomiast jeżeli macie nawet rower za 300 złotych czy za 200, wierzcie mi, że zapinka za 20 zł nie uratuje waszego roweru, a te rowery giną bardzo często, dlatego że złodziejom bardzo łatwo jest je upłynnić, sprzedać za stówkę, nikt tego roweru nie szuka i super. W każdym razie pamiętajcie też, że zabezpieczenie nie jest przypisane do roweru. Jeżeli kupisz sobie dobre zabezpieczenie, to będziesz mógł później używać je z innym rowerem, spinać dwa rowery i tak dalej. Dlatego to jest rzecz, która zawsze zostaje z tobą. Co więcej, dobre zabezpieczenie nie będzie się psuło, zamek się nie będzie zacinał. Nie chodzi tylko o grubość pręta, czy linki, czy łańcucha, ale chodzi też o zamek, żeby on działał, żeby się nie okazało któregoś pięknego dnia zimy, że zamek przestał działać. Zasadniczo mamy trzy, a właściwie cztery rodzaje zabezpieczeń, czyli tak, zaczynając od w sumie najgorszych, to są takie lineczki. Linki, które przecina się kombinerkami albo szczypcami, później pokażę Wam, jak łatwo ją przeciąć. Nie polecam. To jest najgorsza rzecz, jaką <laughs> można kupić. Okazuje się, że w plastikowym oplocie ta lineczka jest naprawdę bardzo wąska i uciąć ją można naprawdę bardzo szybko. Ludzie często mówią, że to jest takie zabezpieczenie na parę minut, ale tak naprawdę to jest 5 sekund, żeby taką linkę przeciąć. I najczęściej się zdarza, że się to kradnie. Druga opcja, łańcuch, ale tutaj pokażę Wam taki bardzo cienki łańcuch. To nie jest stal hartowana, to jest bardzo lekki łańcuch. Przecięcie takiego łańcucha nie jest już tak proste jak w przypadku takiej lineczki, ale też nie stanowi to większego wyzwania. Wyzwanie pojawia się przy takich bardziej sztywnych zabezpieczeniach i tak naprawdę jednym z najlepszych jest właśnie Coś takiego, to jest sztywne zabezpieczenie, tak zwany u-lock, od tego, że jest ta litera U. Mamy tutaj gruby stalowy pręt, którego nie przetnie się żadnymi nożycami, szczypcami, niczym takim. Tutaj już naprawdę w grę wchodzą troszeczkę większe urządzenia, co zresztą też zaprezentujemy. No i na końcu też taka rzecz, która łączy sztywność i elastyczność łańcucha, to jest tak zwana szekla. I taka oto i szekla sprawia, że możemy sobie zapiąć rower wygodnie, przeplatając sobie po prostu te ramiona szekli przez, nie wiem, jakiś kawałek jakiejś rurki, stojaka rowerowego czy barierki do roweru. Również jest to całkiem, całkiem wytrzymałe, ale zaraz pokażę Wam bardziej szczegółowo wszystkie poszczególne zabezpieczenia. Czyli numer jeden tego, czego nie polecamy, to są tak zwane linki. Taka lineczka, która rzeczywiście no, może nie wygląda na za bardzo cienką. Okazuje się, że nawet nie takimi nożycami można ją przeciąć, a takimi malutkimi i trwa to naprawdę parę sekund. Oczywiście trochę trzeba mieć parę w ręku, ale naprawdę o. I okazuje się, że ta lineczka, która była taka gruba z zewnątrz, tak naprawdę światło się w środku załamuje i tego druta jest tam w środku bardzo mało. Tak połowa, można powiedzieć, średnicy to jest guma. Takie zabezpieczenia kosztują od kilkunastu złotych do kilkudziesięciu, ale ile by nie kosztowało, to tak naprawdę nawet na 5 sekund nie zabezpieczy do waszego roweru. Co ważne, takie zabezpieczenie można też przeciąć bardzo cicho i dyskretnie, nie trzeba mieć wielkiego narzędzia. Tak naprawdę nikt się nie zorientuje, że ktoś kradnie rower. Numer 2, łańcuchy. Tak naprawdę każdy łańcuch będzie już lepszy od takiego zabezpieczenia, jak pokazywałem wcześniej, od tych linek. Natomiast warto zabezpieczyć się troszeczkę, znaczy zaopatrzyć się w troszeczkę grubszy łańcuch. Zazwyczaj producenci pokazują, jaki jest stopień zabezpieczenia. Tam są różne poziomy bezpieczeństwa. To jest na przykład szóstka z skali, która ma 15, czyli nawet nie 1/3, czy około 1/3. Już troszeczkę grubszy łańcuch, ale stal hartowana. Co ważne, przekrój jest prostokątny w takim łańcuchu, dlatego też troszeczkę trudniej go będzie uciąć nożycami. Natomiast te takie tańsze łańcuchy wykonane są z gorszej jakości stali. Nie przetniemy tego już takim zwykłym obcinakiem, w sensie to już nie da rady. Natomiast oczywiście nożycami i tak dalej jak najbardziej nie będzie żadnego problemu. Ważna jest też długość łańcucha, żeby nie był za krótki, żebyście mogli też sobie ten łańcuch spokojnie zapleść wokół roweru, żebyście mogli go przypiąć do jakiegoś większego stojaka.
No i oczywiście zamek, tak? Bo czasami po prostu najsłabszym ogniwem całego zabezpieczenia jest zamek, albo tutaj te klamry. Także też ważne, żeby nie można było go łatwo wyłamać. Dlatego tutaj warto się skupić na kilku wiodących markach, producentach, bo oni naprawdę dbają o to, żeby te zabezpieczenia też były odpowiednio dobre. Takie łańcuchy kosztują od kilkudziesięciu do kilkuset złotych. Można kupić łańcuch za 700 złotych, ale tak naprawdę około stówki, 120 złotych można już kupić taki całkiem przyzwoity łańcuch, który rzeczywiście będzie chronił rower i naprawdę nie warto tutaj oszczędzać. Spokojnie, tak jak mówiłem, 10% wartości roweru albo i więcej. Numer 3, czyli uloki. Jedno z lepszych zabezpieczeń. Niestety mają też swoją wadę, są czasami nieporęczne, zwłaszcza te duże. Rzeczywiście wystają, oczywiście one mają takie zapięcie do tego, żeby przypiąć to do ramy, ale no nie jest to najbardziej poręczne zabezpieczenie, natomiast jest bardzo skuteczne. Możemy sobie wybierać, czy chcemy dużego uloka, czy chcemy taką małą podkówkę. Taka podkówka jest bardzo fajna, można sobie ją przełożyć przez szlufkę, można sobie ją włożyć do kieszeni. Niestety jesteśmy troszeczkę ograniczeni, jeżeli chodzi o możliwość przypięcia na przykład kół, więc tutaj możemy złapać tylko ramę i to do jakiejś małej rurki. Natomiast są jeszcze takie hybrydy, czyli na przykład taki u-lock, od razu, który możemy zakupić od razu z linką. Czyli jak to działa? Przypinamy sobie ramę do stojaka, do jakiegoś, nie wiem, elementu stałego i linką zapinamy sobie koło. Oczywiście ta linka też da się ją przeciąć, natomiast no, jest to jakieś utrudnienie dla złodzieja, że musi sforsować jakieś zabezpieczenie. Ceny takich uloków tak naprawdę od 100 zł, takie podstawowe, do kilkuset złotych. Najlepsze kosztują w okolicach 600 zł i podobno nie można ich nawet przeciąć szlifierką kątową, bo to też jest bardzo ważna jakby kwestia grubości pręta i rodzaju stali. Jak można przeciąć takiego uloka? Oczywiście, że można, ale zobaczcie, jak to wygląda. No nie jest to takie proste, aczkolwiek każde zabezpieczenie da się przeciąć. Przycinanie uloka jest całkiem widowiskowe. Można go przeciąć szlifierką kątową, powoduje to dużo hałasu i jakby efekt sceniczny też. Pamiętajcie też, żeby nie przypinać tych rowerów w takich miejscach, gdzie nikt nie zwróci na to uwagi. Też znam takie opowieści, gdzie klient mi opowiadał, jak to sam przecinał własnego uloka przez pół godziny i nikt nawet się nie zainteresował. To też jest jakby dodatkowa rzecz. Natomiast no, przecinanie czegoś takiego no, jest 10 razy bardziej skomplikowane niż takiej prostej linki. I numer 4, tak zwane zapięcia szeklowe.
Moim zdaniem jedno z najfajniejszych rozwiązań. Niekoniecznie jest to bardziej trwałe niż u-lock, przynajmniej tak wiele osób mówi. Producenci mówią, że zabezpieczenie jest równie solidne. Natomiast o co chodzi? Takie zabezpieczenie jest bardzo małe po złożeniu, nie zajmuje dużo miejsca. Zazwyczaj producenci dorzucają też możliwość przypięcia tego do ramy roweru. Natomiast po rozłożeniu jest bardzo elastycznie, możemy sobie spokojnie zapiąć ramę, czasami też koło. Szekle mają różne długości, są nitowane, to naprawdę nie jest tak bardzo proste, żeby to przeciąć. Niektórzy mówią, że jest to <laughs> jeszcze bardziej trudne do przecięcia niż u-lock, dlatego że ten płaskownik jest dość długi, więc trzeba byłoby to ciąć, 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 ciąć przez długi czas. Szekla, nie ma co ukrywać, jest jeden z droższych zabezpieczeń. Ceny dochodzą nawet do 600 zł, ale możemy sobie wybierać też długość, szerokość, kolory, rozwiązania. Też warto sobie tutaj zaopatrzyć troszeczkę lepszego, czy rozwiązania lepszego producenta. Takie zapięcia szeklowe kosztują już od 120 zł. Możemy kupić taką najtańszą, aczkolwiek lepiej chyba tutaj nie oszczędzać, zaopatrzyć troszeczkę lepszą, z lepszym zamkiem, żeby łatwiej było się zapinało, żeby to wszystko lepiej się trzymało. Bardzo fajne są też rozwiązania, w których mamy aż 4 kluczyki. W sensie to rzeczywiście się przydaje, bo okazuje się, że bardzo często problemem jest nie to, że ktoś nam ukradnie rower, ale to, że na przykład zgubicie kluczyk. Dlatego jak macie 4 kluczyki, to macie aż 3 szanse na zgubienie kluczyka i nadal możecie otworzyć swój rower. Tak naprawdę nieważne, które zabezpieczenie wybierzecie, ważne, żeby też odpowiadało waszym potrzebom. Jeżeli przypinacie rower pod domu, rzeczywiście gruby łańcuch nie będzie problemem. Jeżeli jeździcie z sakwami, możecie tam włożyć sobie dużego u-locka. Grunt, żeby to było naprawdę solidne, trwałe zabezpieczenie. Ważne jest też, żeby przypiąć rower prawidłowo, zwróćcie na to uwagę. I ważne jest też, żeby element, do którego przypinacie rower, był solidny, tak? Żeby to nie była jakaś tam kawałek barierki, którą można wyjąć, albo znak drogowy, bo rower można wyjąć górą. A jak wy zabezpieczacie swój rower, napiszcie w komentarzach, a jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy przy wyborze zabezpieczenia, to zapraszam do Travelbike, gdzie chętnie Wam doradzę. Cześć!